Moi drodzy, dzisiejszym tematem jest współczynnik nadmiaru powietrza lambda. Taką grecką literą się go określa. Moi drodzy, współczynnik nadmiaru powietrza, czyli lambda. Co to takiego jest? Od tego zaczniemy. Wiadomym jest, o tym już mówiłem w jednym z wcześniejszych filmów, że do spalenia 1 kg benzyny potrzeba 14,7 kg powietrza. Tak, powietrze też ma swoją wagę. Mniej więcej 1 kg powietrza to jest 1,2 metra sześciennego, czy jakoś tak. Oczywiście przy odpowiednim ciśnieniu i temperaturze otoczenia. I właśnie dlatego proporcja ta paliwa do benzyny podana jest w kilogramach. To jest to proporcja masowa, a nie objętościowa. Przecież byłoby bardziej wygodne i takie bardziej obrazowe, gdyby powiedzieć, że na litr benzyny potrzeba tyle metrów sześciennych powietrza. No tak, ale powietrza w metrze sześciennym jest różna ilość, w zależności od temperatury i ciśnienia. No a jeśli się poda proporcję masową, to się uwalnia od tych wpływów temperatury i ciśnienia na objętość powietrza. No i wtedy mamy proporcję, która zawsze ma sens i zawsze się sprawdza. Zresztą to jest ciekawy wstęp też do materiału o układach wtryskowych, o czym będzie też osobny program. No właśnie, i te 14,7 kg powietrza do spalenia 1 kg benzyny. Jak to się ma do współczynnika lambda, który jest wyrażany w odchyleniach od jedności? Otóż, proszę Państwa, współczynnik nadmiaru powietrza lambda, bo tak on się nazywa, to jest rzeczywista ilość powietrza, jaką mamy do spalenia 1 kg benzyny, odniesiona do tej teoretycznej ilości powietrza, jaka jest niezbędna do spalenia 1 kg benzyny.
Czyli na przykład jeśli mamy w liczniku, bo to jest iloraz, jeśli mamy w liczniku 15 kg powietrza do spalenia 1 kg benzyny w naszym tam jakimś powiedzmy reaktorze, a w mianowniku jest 14,7 kg, no to 15 przez 14,7, licznik jest większy od mianownika, będzie to wartość większa od jedności. Lambda będzie większa od 1. Będzie nadmiar powietrza. Będzie więcej powietrza niż teoretycznie trzeba do spalenia 1 kg benzyny. I dlatego dla lambda większych od 1 to są mieszanki tak zwane ubogie. To znaczy ubogie w paliwo, czyli z nadmiarem powietrza. Dla lambda równe 1 to znaczy, że wtedy mamy tyle powietrza w rzeczywistości, ile trzeba w teorii. A więc jest to mieszanina chemicznie idealna. Taką mieszaninę nazywa się stechiometryczną. Lub też po prostu można powiedzieć lambda 1. To jest tożsame. Natomiast kiedy lambda jest mniejsza od jedności, to znaczy, że jest niedobór powietrza w stosunku do tej ilości, która jest teoretycznie niezbędna. A więc mamy, skoro jest niedobór powietrza, no to jest wiadomo nadmiar paliwa. Mamy tak zwaną mieszaninę bogatą. Bogatą w paliwo. Z niedoborem powietrza. Moi drodzy, ten skład mieszaniny palnej, wyrażony właśnie tym współczynnikiem nadmiaru powietrza lambda, ma wpływ na bardzo wiele zjawisk zachodzących w silniku. Spójrzmy na ten wykres. Tutaj mamy kąt wyprzedzenia zapłonu i prędkość spalania wyrażona w procentach. Jak to rozumieć? Po prostu jeśli prędkość spalania wynosi 100%, to jest to pełna, możliwa do osiągnięcia prędkość spalania, prędkość przemieszczania się frontu płomienia. Dla mieszaniny z zakresu 0,8-0,9, czyli tej bogatej w paliwo, z niedoborem powietrza, ta prędkość spalania jest najwyższa. Najwyższa z możliwych do osiągnięcia. A skoro prędkość spalania jest najwyższa, to wymagany jest dla tego przedziału lambda najmniejszy kąt wyprzedzenia zapłonu. A teraz spójrzmy na ten wykres. Tutaj mamy czerwoną linię, która obrazuje średnie ciśnienie użyteczne. To jest to ciśnienie, o którym mówiłem w poprzednim temacie o stopniu sprężania. Im wyższe jest średnie ciśnienie użyteczne, tym wyższy jest moment obrotowy, no i tym wyższe są wszelkie walory użytkowe silnika, dynamika, mniejsze zużycie paliwa i tak dalej. Najwyższe średnie ciśnienie użyteczne to jest ta czerwona linia. Osiągane jest dla mieszanek bogatych, z nadmiarem paliwa, z niedoborem powietrza. Dla lambda równa mniej więcej 0,8-0,9.
Dla takich mieszanek paliwa z powietrzem sprawność ogólna silnika, sprawność termodynamiczna, czyli sprawność, z jaką zamienia się energię zawartą w paliwie w energię mechaniczną odbieraną z wału korbowego, jest niestety nie najwyższa. To jest pewien kompromis. Natomiast najwyższą sprawność zamiany energii chemicznej zawartej w paliwie na mechaniczną osiągana jest dla mieszanek ubogich, czyli dla lambda z zakresu 1,05 do 1,15. Wówczas z kolei średnie ciśnienie użyteczne jest już o wiele niższe. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego nie da się tego pogodzić? Dlaczego wszystko nie jest najlepsze właśnie wtedy, kiedy lambda jest równa 1, kiedy mieszanka jest stechiometryczna, idealna, taka jak przewidział producent? Moi drodzy, przede wszystkim ze współczynnikiem lambda 1 silnik w zasadzie nie jest w stanie pracować. Silnik trakcyjny w pojeździe. Przy lambda 1 może pracować silnik, który jest nie w pełni obciążony i przy ściśle określonej prędkości obrotowej. Natomiast nie może przyspieszać, nie może być w pełni obciążany. Wtedy konieczna jest mieszanka bogatsza. A więc wiemy już, co to jest lambda. Wiemy też, że najwyższa moc uzyskiwana jest dla mieszanek bogatych, natomiast najwyższa ekonomia dla mieszanek ubogich z nadmiarem powietrza. Z jakiegoś też powodu dla mieszanki idealnej, stechiometrycznej, dla lambda 1 wcale nie jest to rozwiązanie optymalne. To już wiemy z tego wykresu, który wcześniej pokazałem. Teraz powiem Wam, dlaczego tak jest. W tym celu prześledzimy drogę powietrza do silnika, ponieważ to powietrze przyniesie nam odpowiedź na to pytanie. Moi drodzy, musimy sobie zdać też sprawę z tego, że czas, jaki ma paliwo na zmieszanie się z powietrzem, jest bardzo krótki i nie jest też doskonały. To jest jedna uwaga. Trzymajmy ją w pamięci. A teraz śledzimy drogę powietrza. Konstruktorzy silników wiedzą, że mniej więcej 1 gram na sekundę powietrza przepływającego przez silnik daje około jednego konia mechanicznego. I to jest związane z powietrzem, nie z paliwem wtryśniętym do silnika. Bo to powietrze jest tutaj kluczem. Kiedy mówimy o maksymalnym ciśnieniu efektywnym, o maksymalnym momencie czy maksymalnej mocy, pamiętajmy, że zawsze są to charakterystyki zewnętrzne, czyli dla pełnej mocy, czyli dla całkowicie otwartej przepustnicy. Czy to we wtrysku, czy to w gaźniku, przepustnica całkowicie otwarta. I co się wówczas dzieje? Przez układ dolotowy do silnika dostaje się powietrze.
I nie ma znaczenia, czy ono jest wzbogacane w benzynę przez gaźnik, czy wtryskiwana jest do niego benzyna przez wtryskiwacz. To jest w ogóle nieistotne. Wyobraźmy sobie teraz, co się stanie z tym powietrzem. Ono w określonej objętości napełnia cały cylinder i zostaje sprężone w tym cylindrze. Jak możemy wpłynąć na tą lambdę teraz? Poprzez co? Przecież nie poprzez ilość powietrza, tylko poprzez ilość wtryśniętej benzyny, czy poprzez ilość podanej przez gaźnik benzyny. A więc teraz już praktycznie rozumowo widzimy, że aby wywiązało się maksymalne ciśnienie, aby wywiązał się później z tego maksymalny moment możliwy do uzyskania, obrotowy, trzeba wykorzystać każdą cząstkę tlenu zawartą w zassanym powietrzu. Bo to powietrze jest naszą daną wejściową. Jego jest tyle, ile jest. I więcej go do cylindra nie wciśniemy. Nawet jeśli mamy turbosprężarkę, to wtedy też mamy tylko taką ilość powietrza, jaką mamy. I do tego powietrza teraz podajemy paliwo. Oczywiście to też nie ma znaczenia, czy podajemy je zanim ono się dostanie do cylindra, czy już w cylindrze. To nie jest naszym tematem rozważania. A więc jak wpływamy na lambdę? Ilością wtryśniętego paliwa do tego powietrza, czy podanego paliwa. Co się z tym wiąże? Proszę Państwa, żeby każda jedna cząstka tlenu zawarta w zassanym powietrzu wzięła udział w spalaniu, to benzyny trzeba podać z nadmiarem. Wtedy każda jedna cząstka tlenu weźmie udział w procesie utleniania i wywiąże się najwyższe ciśnienie. Uzyskamy największe ciśnienie efektywne, największy moment obrotowy. Część paliwa nie ulegnie spaleniu, ponieważ zabraknie dla niego tlenu. I to jest ta strata. Tak. Dlaczego w takim razie, jeśli podamy dokładnie tyle paliwa, ile wynika z teorii, do tego powietrza, co się znajduje w cylindrze? Dlaczego to nie jest optymalnym rozwiązaniem? Proszę Państwa, mieszanka stechiometryczna, czyli ta teoretycznie idealna, zachowuje się już jak mieszanka uboga. Co to znaczy? Po prostu na skutek tego, o czym mówiliśmy wcześniej, co prosiłem, żebyśmy zapamiętali, na skutek tego, że paliwo niedoskonale miesza się z powietrzem, Po prostu nie każda cząstka tlenu weźmie udział w spalaniu, bo nie spotka się z cząstką węglowodoru, z benzyną w komorze spalania. Dlatego mieszanka stechiometryczna zachowuje się już praktycznie jak uboga. A jak zachowuje się uboga? Jeśli chcemy, proszę Państwa, uzyskać pełne spalenie wtryśniętej benzyny w komorze spalania, w tej danej objętości powietrza, która została zassana i sprężona, no to musimy wtrysnąć mniej benzyny, prawda? Żeby był niedobór paliwa i nadmiar powietrza. Dla lambda, tak jak tutaj na tym wykresie było 1,05 do 1,15. Wtedy, dlatego właśnie ta sprawność ogólna jest najwyższa, ponieważ każda jedna cząsteczka benzyny ulegnie spaleniu. Ale kosztem tego, że w tej niedoskonale zmieszanej mieszaninie część tlenu nie zostanie wykorzystana. Dlatego w spalinach będzie zawarty tlen. Dlatego nie wywiąże się maksymalne możliwe ciśnienie. Dlatego nie wykorzystamy całej objętości sprężonego powietrza, a tylko tę część, która będzie niezbędna do spalenia całej dawki zawartego paliwa. Rozumiecie? I dlatego mieszanki ubogie nie są w stanie dać pełnej mocy, a mieszanki bogate nie są w stanie dać pełnej ekonomii, ponieważ w przypadku mieszanek bogatych to jest to żółte pole. Tam jest, taką mieszaninę nazywamy dynamiczną. Tam są pewne straty benzyny, ale cały tlen jest wykorzystany. Mieszanki ubogie, tam nie ma strat benzyny, ale nie cały tlen jest wykorzystany. Dlatego przy mieszankach bogatych z tego zakresu, z tych mieszanek dynamicznych, mamy najwyższy moment obrotowy, bo ta siła wygenerowana tam jest największa z możliwych do osiągnięcia. Dlatego dla mieszanek ubogich mamy najwyższą efektywność, najwyższą sprawność zamiany energii zawartej w benzynie na energię mechaniczną, bo cała benzyna zostanie spalona. Ale to jest i tak mniej tej benzyny, która ulegnie spaleniu, niż w przypadku mieszanek bogatych. Stąd to, moi drodzy, wynika. Jak w takim razie regulowane są silniki? To niestety zależy kiedy. I nie chodzi mi tutaj o porę dnia czy porę roku, tylko po prostu o rok budowy silnika. Ponieważ był okres czasu, kiedy silniki były regulowane na mieszanki dynamiczne.
Tak, żeby z pojemności uzyskać jak największą moc. Tak, żeby silnik dawał jak największe parametry użytkowe. Kiedy to było? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy spojrzeć na wykres, który zbudowałem z trzech wykresów. I znowu podobnie tak jak w przypadku stopnia sprężania. Te wszystkie dane, te wszystkie trzy wykresy, one występują w różnej literaturze. Można znaleźć jeden, można znaleźć drugi, można znaleźć trzeci. Ale znowu brakowało mi, proszę Państwa, właśnie takiego jednego wykresu, na którym można byłoby spojrzeć i który by dał odpowiedź kiedy, gdzie, dlaczego, w jakim celu. Dlatego zbudowałem taki wykres. I dzisiaj go Wam pokażę. I to jest właśnie ten wykres. Składa się z trzech wykresów. Ten wykres na samym dole już widzieliście. Tutaj mamy na czerwono średnie ciśnienie efektywne, które oczywiście, jak wiemy, jest najwyższe dla mieszanek bogatych, o lambda 0,809. Na niebiesko sprawność ogólna. To już też omawialiśmy. Wykres środkowy. Co emituje silnik ilościowo? Jakie substancje szkodliwe dla zdrowia? Specjalnie mówię szkodliwe dla zdrowia organizmów żywych, nie dla środowiska, ponieważ ten termin jest nadużywany w fałszywy sposób i został zmanipulowany. Co emituje silnik, moi Państwo? Silnik benzynowy. Generalizując oczywiście, bo tych substancji jest tam troszkę więcej. Łącznie z cząstkami stałymi, o których nie będziemy dzisiaj mówić. A więc silnik benzynowy emituje niespalone węglowodory. To jest ta krzywa czerwona z symbolem HC. Emituje tlenek węgla, czyli czad. Czad jest bardzo groźną trucizną. To czad właśnie zabija, kiedy się ktoś zamknie wraz z pracującym silnikiem w garażu. I tlenki azotu, czyli NOx-y. One są oznaczone przez X, ponieważ ich jest wiele. Krzywe te, tych wszystkich emisji, osiągają pewien kompromis. Tutaj w obszarze A dla mieszanek dynamicznych, dla lambda od 0,8 do 0,9. Emisja niespalonych węglowodorów i czadu ma już tendencję malejącą, natomiast przecina się w tym właśnie obszarze z rosnącą właśnie emisją tlenków azotu. I tutaj kiedyś ten kompromis uważano za świetny rejon do regulowania silników, do ustawiania silników. I tak ustawiano silniki kiedyś, kiedy nie było jeszcze katalizatorów. Kiedy jeździły po drogach naszych Skody z silnikami z tyłu, duże Fiaty, małe Fiaty, Polonezy, Łady, cokolwiek.
To było to optimum w tamtych czasach. Jednak normy toksyczności spalin spowodowały, że producenci byli zmuszeni stosować katalizatory. I to, co robi katalizator, przedstawione jest na górnym wykresie. Wykres ten przedstawia efektywność wszystkich trzech przemian, jakie zachodzą w katalizatorze trójfunkcyjnym. Tutaj mała uwaga, to nie są katalizatory trójdrożne, jak się mówi. Wynika to z błędu tłumaczenia, ponieważ z angielskiego three-way od razu skojarzyło się komuś, kto ma braki edukacyjne w Polsce, że to są trzy drogi. Nie, proszę Państwa, to sformułowanie używane jest też do określenia trzech sposobów. A więc katalizator ten redukuje szkodliwe substancje, szkodliwe dla zdrowia na trzy sposoby. Właściwie to trzy rodzaje substancji redukuje, prawda? Ponieważ katalizator ten ma zdolności utleniające i redukujące. A więc utlenia niespalone węglowodory do wody, utlenia tlenek węgla, czyli czad, do dwutlenku węgla, który jest nieszkodliwy dla zdrowia, a dla roślin wręcz zbawiennym jest nawozem. I redukuje ilość tlenków azotu. Spójrzmy teraz na ten wykres górny. W te wszystkie trzy krzywe przedstawiające efektywność pracy katalizatora spotykają się w innym rejonie niż te na wykresie środkowym. Spotykają się dla lambda 1, czyli dla mieszanki stechiometrycznej, dla tych idealnych mieszanek. Wtedy to efektywność utleniania węglowodorów i czadu jest bardzo wysoka. Natomiast efektywność redukcji tlenków azotu jeszcze nie zdążyła spaść, bo zaraz dla mieszanek ubogich mocno spada w dół. Dlatego dzisiaj silniki ustawiane są na lambda 1 z tolerancją bardzo wąską, od 1 do 3%. Właśnie po to, żeby wykorzystać to optimum pracy katalizatora. To nic, że wtedy, jak widzimy na środkowym wykresie, emisja tlenków azotu przez silnik jest praktycznie największa, właśnie dla lambda 1. Za to emisja niespalonych węglowodorów i czadu jest jeszcze w miarę nieduża. Dlatego nasze silniki współczesne są właśnie skupione na tym zielonym rejonie, dla lambda 1, z wyraźną stratą dla średniego ciśnienia efektywnego i znacznie bliżej maksymalnej sprawności ogólnej.
Niestety dla mieszanek ubogich, zaznaczonych tutaj na niebiesko, na niebieskim tle, to jest to niebieskie pole pionowe. Wtedy, pomimo iż silnik emituje już zmniejszającą się ilość NOx-ów, mimo iż emisja węglowodorów i tlenku węgla jest jeszcze nadal nieduża, to w tym rejonie efektywność redukcji NOx-ów w katalizatorze trójfunkcyjnym jest już praktycznie minimalna. Ale to już jest inne zagadnienie, po prostu silniki strojone na mieszanki ubogie, te już jeszcze bardziej po prawej stronie, dla lambda 1,2, 1,3, są takie. Pracują już według innej zasady, inaczej przebiega proces spalania. Najczęściej są to mieszanki uwarstwione, to znaczy, że w pewnych kontrolowanych rejonach mieszanka jest bogatsza. Najczęściej w okolicach świecy, najczęściej wtedy świec jest kilka. Inne są też sposoby redukcji zanieczyszczeń, jakie w spalinach się znajdują takiego silnika. Inne są też proporcje tych zanieczyszczeń w takim silniku. Tutaj jeszcze na koniec dodam, że mieszanki jednorodne to są właśnie takie, jak są spalane w tych klasycznych wszystkich silnikach, tych nowoczesnych też. Mają swoją zdolność zapalania się dla lambda od 0,4 do 1,4. Poniżej, jeśli jest jeszcze bogatsza, i powyżej, kiedy jest bardzo uboga, już nie są palne. Na tym wykresie, patrząc, gdzie leży pole żółte w odniesieniu do pola zielonego, widzimy też, dlaczego dzisiaj silniki zasilane wtryskowo, które mają przecież zaawansowaną elektronikę, które mają różne świetne rozwiązania, wysokie stopnie sprężania. Stopień sprężania to jest też wysilenie, określa stopień wysilenia silnika. Dlaczego te najnowocześniejsze silniki nie dorównują starym gaźnikowcom? Ano właśnie z tego powodu, bo stare gaźnikowce mogły być ustawiane na mieszanki dynamiczne. Natomiast współczesne silniki wtryskowe muszą być ustawiane tak, by współpracowały w najbardziej efektywny sposób z katalizatorem, czyli w tym wąskim, zielonym polu. To wszystko, moi drodzy.